Witam wszystkich forumowiczów. Na pewno nie jeden z Was miał problem z zakupem jakiegoś odpowiedniego przełącznika zwiernego, czyli taki monostabilny, gdy chciał zastosować jakiś moduł z Zamela, tak by ten przełącznik dodatkowo miał podświetlenie. No i tu akurat, jeśli chcemy użyć przycisków pojedynczych, czyli taki jeden klawisz na całą szerokość, no to w przypadku Simon 54 mamy możliwość do kupienia przełącznika podwójnego zwiernego lub pojedynczy zwierny. I teraz tak, jeśli chcemy uzyskać pojedynczy z możliwością domontowania diody LED tak, żeby neutralny przewód doprowadzić osobno do przełącznika, no to jest to bardzo proste do zrobienia, bo tak, oryginalnie przełącznik ma tylko przejście z jednej strony na drugą, ma tylko dwie blaszki, które się zwierają. Tym pojedynczym. Podwójnym są dwa kanały, które się zwierają, ale mamy możliwość rozebrać taki przełącznik podwójny i zrobić z niego pojedynczy z dodatkowo wyprowadzoną blaszką pod przewód neutralny do podświetlenia. No bo można tutaj kombinować na różne sposoby, że wyprowadzam sobie bezpośrednio z samej diody jakiś przewód neutralny na jakieś kostce zaciskowe i tak dalej, ale nie każdy może tak chcieć to tak wykonywać. Ja wolę jakieś bardziej profesjonalne rozwiązania albo takie podejście przynajmniej, że to wygląda jak fabrycznie wszystko zrobione. No i tak, kupiłem sobie tutaj podwójny przełącznik zwierny z Simona. I tak, rozebrałem go. I tak, tutaj mamy po kolei, mam kilka tych przełączników. Jak po otwarciu, pierwszym krokiem widzimy takie coś w środku. Są dwie blaszki zwierne, dwie sprężynki odbijające do przełączników. I żeby zrobić tego pojedynczy, z tego podwójnego, wystarczy wywalić jeden kanał z tych blaszek. Tutaj jak te sprężynki wyciągnę, to widzę pod spodem, o, są te dwie blaszki zwierne. To jest następny już tutaj bez tych sprężynek. I teraz kolejny już zostawiłem tylko trzy blaszki. Dwie z nich, te tutaj całe po prawej stronie, będą służyć do przełączania. Ta po lewej stronie, ona będzie tylko i wyłącznie odpowiadać za podanie neutralnego przewodu pod diodę LED podświetlenia. I teraz z drugiej strony wygląda to w ten sposób. Mam tutaj gniazdo na tą diodę LED. Normalnie tą diodę, ona ma tutaj takie dwie sprężynki, może to być widać, o. Te sprężynki się podpina pomiędzy ten i ten, czyli pomiędzy te przejście przełącznika. W tym przypadku, jak ja chcę zrobić z podwójnego pojedynczy, żeby neutralny dodać osobno, to tutaj do tego na lewym dolnym rogu podłączam sobie fazę. Tutaj podłączam sobie neutralny, czyli od tej strony przełącznik dochodzi zasilanie.
Z góry wychodzi faza, czyli L, pod kanał w module Zamel, pod właśnie przełączanie. No i jak już mamy tutaj tą jedną blaszkę wyciągniętą, to trzeba pamiętać, że tą blaszkę można zastosować w kolejnym przełączniku pojedynczym. Innymi słowy, z jednego pojedynczego i jednego podwójnego mogę sobie zrobić dwa pojedyncze z wyprowadzonym przewodem neutralnym pod tą diodę podświetlającą. Tutaj widzimy elementy, które, że tak powiem, wyrzuciłem z jednego podwójnego tego przełącznika. Do tych trzech elementów dochodzi jeszcze ta jedna blaszka, bo już ją po prostu włożyłem w kolejne miejsce w następnym przełączniku. No ale to jest blaszka, która mi została z jednego podwójnego. No i później po poskładaniu tych przełączników, tak jak tu mam podwójny, tak z tego podwójnego zrobiłem sobie pojedynczy, jeden klik. Z drugiej strony mam te trzy blaszki. Wkładam tylko tutaj tą diodę odpowiednią pozycją. Pamiętamy, że ona musi być pomiędzy tymi dwoma z jednej strony przełącznika. I tu mam neutralny, faza, wyjście. I wszystko. I teraz, jeśli ktoś ma instalację elektryczną w domu, gdzie ma neutralny przewód podprowadzony do przełącznika, raczej myślę, że w nowych instalacjach chyba przeważnie tak jest, no to nie ma żadnego problemu, żeby przełącznik miał cały czas podświetlenie i działał razem z modułem Zamel tam ROW-01 czy ROW-02, nie? No i dziękuję za uwagę. Proszę o wyrozumiałość, to jest moje takie pierwsze video, ale po prostu stwierdziłem, że szybciej będzie mi nagrać video niż zrobić jakąkolwiek instrukcję w formie zdjęć i opisu, no bo bardzo krucho mam z czasem, a pewnie nie jeden z Was się zastanawiał, jak tu wykombinować z tym, jak to zrobić. Ze swojej strony dodam tylko jeszcze, że przełącznik ten podwójny ma oznaczenie SP2M, a ten pojedynczy, który uzyskujemy z tego podwójnego, to będzie SP1M. Celowo tutaj kupowałem same mechanizmy, bo po prostu nie ma sensu kupować mechanizmu już z przyciskami, skoro i tak będziemy z podwójnego robić pojedynczy, bo w tym momencie niepotrzebne by mi były dwa pojedyncze klawisze i musiałbym i tak kupować osobno klawisz, ten jeden większy pojedynczy. Także to trzeba wziąć też pod uwagę podczas zakupu tych przełączników. Te przełączniki tam podwójne chyba kosztują w granicach 15 zł na Allegro, pojedyncze chyba 11 zł na Allegro. Także można powiedzieć, że w cenie jednego pojedynczego, jednego podwójnego, tak uśrednić to wychodzi nam, że po prostu mamy 13 zł za dwa pojedyncze z wyprowadzonym tym dodatkowym pinem pod diodę. No diodę oczywiście trzeba osobno kupić, sama dioda chyba kosztuje około 8 czy tam 9 zł na Allegro. No ale jeśli ktoś ceni sobie jakość i chce mieć to zrobione no porządnie, a nie jakąś tam wiszące kable z kostkami, gdzie to może wszystko być później niestabilne, urywać się czy coś, no to ja myślę, że taki sposób jest najlepszy.
Na pewno problem będzie, jeśli ktoś będzie chciał zastosować podświetlenie w przypadku podwójnego. No bo wtedy, jeśli chcemy mieć podwójny z podświetleniem, no to nie ma tutaj wolnego miejsca żadnego, żeby jeszcze wyprowadzić ten neutralny. Wtedy już nam pozostaje tylko i wyłącznie jakaś kabelkologia, że wyprowadzamy osobno ten neutralny z tej diody tutaj na zewnątrz i na jakieś kostce sobie zaciskamy. No ale to jest, myślę, że takie coś, co każdy już do tej pory zawsze robił, nie? A ja znowu wolę po prostu mieć to zrobione do porządku. W przypadku tych pojedynczych nie ma tu żadnego problemu. To jest 5 minut roboty. Jedyny problem, jaki może być, to to, że tutaj musimy zacisnąć ten taki bolec, ten koniec, żeby go wyciągnąć. Później jak go przełożymy z powrotem, to może zaistnieć problem, żeby go rozewrzeć znowu. No i z czasem może wypadać. No ale no to już jest taki drobiazg, gdzie no trzeba we własnym zakresie pokombinować. No może jakąś śrubę zamiast tego zastosować i z nakrętką albo coś. No trzeba zobaczyć. Ja na razie rozwarłem tylko delikatnie te końce i póki co mi jeszcze nie wypadło nigdy.